Modernizacja ulic Zwierzynieckiej i Kościuszki właśnie się zakończyła w Krakowie. I jak to wygląda, zobaczmy z bliska. Cześć, dzisiaj czasu niewiele, także od razu zaczynajmy. Ja mam na imię Janek, to jest kanał Janek Gada, ciekawostki, historie, podróże, a my ruszamy dziś na Salwator. Czas start! A po nowej inwestycji będziemy przemieszczać się z samochodem. Zaczynamy od Filharmonii i tutaj już na początek mam bardzo ciekawe zdjęcie i parę słów do niego, bo nie sposób opowiedzieć o tym remoncie, nie sięgając do historii miasta Krakowa. Tutaj mamy tramwaj jadący od rynku głównego w kierunku Salwatora. Oczywiście to torowisko dzisiaj nie istnieje, a także mamy dość duży splot torowisk. Zresztą mam też drugie zdjęcie w kierunku ulicy Zwierzynieckiej z czasów tego remontu. Datowane obydwa zdjęcia są na 1936 rok, ale tak naprawdę tramwaje wąskotorowe jeździły tutaj już na początku XX wieku, co świetnie pokazuje plan miasta z 1911 roku. Do niego sobie jeszcze wrócimy na chwilę za moment. My tymczasem ruszamy w kierunku Jubilata i już pojawiły się zarzuty, że na tym odcinku tramwaj przez samochody może utknąć w korku. Czy tak będzie? Czas pokaże, bo dzisiaj sobota i w miarę płynnie wszystko jechało. Tutaj muszę Was niektórych uspokoić. Przejazd samochodem, ponieważ żaden ze znajomych motorniczych dzisiaj nie miał trasy na Salwator. Część ma urlopy, także musiałem to wykonać w taki sposób, a nie inny. I jak tu nie wracać do historycznych zdjęć? Jak widzicie, kiedyś przy placu Kossaka jechalibyśmy po moście, przejeżdżając przez jedną z odnóg rzeki Rudawa. A my już powoli dojeżdżamy pod Jubilat i wyremontowany przystanek po lewej stronie. Ten odcinek dla samochodów i rowerzystów na ulicy Zwierzynieckiej został oddany już wcześniej, ale dopiero dzisiaj, 21 grudnia, pojechały tędy tramwaje. Obecnie tutaj przetniemy aleję, jadąc na wprost, a po lewej stronie mijać będziemy most Dębnicki.
To teraz raz jeszcze rzut oka na plan miasta z 1911 roku i dotąd tylko dojeżdżał tramwaj wąskotorowy, bo przeszkodą była linia kolejowa cyrkumwalacyjna wokół Krakowa i stacja Zwierzyniecka obok Rogatki Zwierzynieckiej. Jak ten temat Was interesuje, to już jest odcinek na ten temat na moim kanale. A my jedziemy dalej już ulicą Kościuszki, mijając po prawej stronie jeden z większych klubów dyskotek w Krakowie, mowa o klubie 30, który zajmuje całą jedną kamienicę obok. To teraz na ulicy Kościuszki przyjrzyjmy się dokładniej, że jeszcze mamy różne maszyny budowlane, ale również nieskończone fragmenty ulicy, bo na przykład nie będziemy mogli wjechać na żaden z przystanków. Te podniesione specjalnie, żeby prościej było pasażerom wchodzić, będziemy musieli je omijać z boku po torowisku. Teraz spójrzcie po lewej stronie, przez dosłownie fragment ulicy mamy osobną część dla rowerzystów, a ja zastanawiam się, dlaczego nie wykonano dłuższej takiej ścieżki rowerowej. Może wyznać odpowiedź, czy tutaj było za wąsko, czy jakieś inne czynniki miały na to wpływ. Oczywiście dodam też, że jako sam, że jestem rowerzystą, wiem, że ten odcinek jest bardzo potrzebny, ponieważ bardzo łatwo dostać się tutaj na bulwary, ale zastanawiam się, dlaczego tego nie można było dalej pociągnąć przez ulicę Kościuszki. To tak gwoli uzupełnienia. A my już minęliśmy pętlę autobusową tuż przy rzece Rudawa i zaraz dojedziemy do pętli tramwajowej i zaraz obejrzymy to miejsce z bliższa.
Ale zanim pętla tramwajowa, to najpierw pętla autobusowa, którą, jak wspomniałem, minęliśmy wcześniej. Chodźmy, zobaczmy ją, bo jest częściowo jeszcze nieczynna. Zresztą, jak sami widzicie, te dwa perony autobusowe są jeszcze wyłączone z użytkowania. W tym miejscu chciałbym na chwilę przerwać, bo chciałbym podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał i chciałbym bardzo gorąco wszystkich innych zachęcić również do tego poprzez serwis YouTube, czy też Patronite'a. Wszystkie linki macie w opisie. Teraz wyświetlają się wszyscy, którzy mnie wspierają. Dzięki jeszcze raz. A ja oczywiście śmiało i gorąco zachęcam do lajkowania, komentowania, a także udostępniania dalej moich materiałów. No i oczywiście do subskrypcji mojego kanału. Jedziemy dalej z tym materiałem. Docieramy do pętli tramwajowej, którą spotkamy już na planie miasta z 1916 roku. Po zburzeniu linii kolejowej zdecydowano o przedłużeniu tutaj linii, ale już normalnotorowego tramwaju i na początku pętli w tym miejscu nie było, bo pojawiły się, uwaga, protesty mieszkańców. A jak już się pętla pojawiła, to wyglądała zgoła inaczej niż obecnie. Akurat tutaj dat tych fotografii nie mam zapisanych, ale były zrobione podczas odpustu.
My tymczasem wróćmy do końca 2024 roku i zobaczmy obecną pętlę po remoncie, która mnie dość zaskoczyła. Pierwsza sprawa, całkowicie usunięto tor odstawczy, który znajdował się pośrodku pętli tramwajowej. Druga, równie ciekawa sprawa, ten środkowy peron pomiędzy torami jest w użyciu tak dla wysiadających, jak i zarówno dla wsiadających. Może być to dość problematyczne dla osób, które mają problemy z poruszaniem się, czy osób niepełnosprawnych, gdyż te perony są dość niskie i warto korzystać chyba z pierwszego przystanku, który znajduje się już na ulicy, bo jest on zdecydowanie łatwiejszy do wsiadania dla takich osób z problemami ruchowymi. Oczywiście na pętli znajduje się również odnowiony budynek, który stanowi punkt socjalny dla pracowników MPK Kraków. I jak widzicie, niestety po raz kolejny inwestycja oddana znów na pół gwizdka w Krakowie i nawet nie mamy zbudowanej tutaj wiaty przystanku. Niestety jest tylko tymczasowy stand. Warto też dodać dla osób spoza Krakowa, że obecnie dojeżdżają tutaj z powrotem linie tramwajowe 1 i 2. Jedynka jedzie w kierunku Jarzębiny, nie dojeżdża jeszcze do Wzgórz Krzesławickich, gdzie też trwa przebudowa, więc można powiedzieć, że z jednego placu budowy jedzie do drugiego placu budowy, a dwójka jedzie do pętli tramwajowej Cmentarz Rakowice. To by było na tyle w tej dzisiejszej szybkiej relacji z otwarcia linii tramwajowej, ale tak samo inwestycji drogowej na Salwator. Ja bardzo śmiało i gorąco zachęcam wszystkich oczywiście do komentowania, co sądzicie na ten temat. Oczywiście zachęcam równie gorąco do zostawienia lajka, a także subskrypcji na moim kanale, kliknięcia w dzwoneczek. Możecie moje filmy udostępniać dalej, a jeżeli Wam się podoba to, co robię, to macie teraz inne polecane filmy, na które gorąco zachęcam, aby zajrzeć. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!